Ile waży tabelka?
osiemdziesiąt osiem kilo. Gryf waży dwadzieścia kilo, sto trzydzieści kilo.
Cześć wszystkim, nazywam się Krzysztof Piekarz z teamu S F D. Dzisiaj jesteśmy w trasie do Szamotuł, gdzie spotkamy się z Marcinem Wlizło. Marcin jest notabene moim kolegą, z którym startowałem kiedyś w zawodach kulturystycznych, ale o tym pewnie sobie porozmawiamy już na miejscu. Do tego jest strongmanem, więc co bym chciał zrobić dzisiaj, to przedstawić jego osobę i zrobić z nim wspólny trening, czyli taki tak zwany standard, a potem zobaczymy, co z tego wyniknie. Pozdrowienia. Dzień dobry, dzień dobry.
Cześć, witam. Siema. Fajnie, że przyjechaliście. Witam Was na mojej siłowni w Szamotułach, Dworcowa dwadzieścia cztery. E, od niedawna tutaj otworzyliśmy siłownię wraz z żoną. E, no co, przejdziemy do treningu, zrobimy lekki trening kulturystyczny według Krzycha.
Obowiązkowo.
E, a że ja też nie jestem w ciemię bity z tego typu treningów, zaproszę później Krzycha na małe zabawki strongmańskie i zrobimy sobie kilka ćwiczeń strongmańskich.
Będzie dobrze. To co?
Mam nadzieję. Przebieramy się i do dzieła.
Do dzieła. Zaczynamy trening. Po przetreningówce sobie wykonaliśmy intra-workoucik. Jest przygotowany. Będziemy sobie trenowali. Pierwsza kwestia. Ja Marcina znam już cztery albo pięć lat, bo startowaliśmy razem w debiutach, ale o tym zaraz. Ale wy może go nie znacie, więc musimy wam przedstawić Marcina. Więc Marcin, parę słów o sobie. Co robisz, kim jesteś, tak w telegraficznym skrócie.
W telegraficznym skrócie. Marcin Wlizło, e, jestem żołnierzem zawodowym, mam tytuł Mistrza Polski e, Służb Mundurowych. Co prawda z dwa tysiące dwunastego roku, ale wtedy naprawdę mocna ekipa była w składzie, także mam taki tytuł. E, ogólnie od dwa tysiące dziewiątego roku startuję w profesjonalnych strongmanach z małym przerywnikiem w rok dwa tysiące czternasty, gdzie właśnie e, z Krzychem stanęliśmy na scenie w Ostrowie Mazowieckiej.
Byłeś chyba naj, naj, największy chyba byłeś wtedy.
Miałem sto szesnaście kilo.
sto szesnaście, to na, na pewno był największym zawodnikiem, ja pamiętam.
sto szesnaście, no sto szesnaście, sto szesnaście,
Przy moim, moich dziewięćdziesięciu trzech robiło to dość dużą różnicę. No.
dokładnie.
Jak to było z tymi zawodami kulturystycznymi?
Więc tak, e,
Dlaczego? Jakie wyniki? I jak to wspominasz przede wszystkim? Czy jeszcze do tego wrócisz kiedyś, czy już temat zamknięty?
ogólnie tak jak wspominaliśmy, moja waga teraz to sto trzydzieści dwa kilo. Te ostatnie cztery lata starałem się właśnie utrzymywać między sto dwadzieścia a sto trzydzieści.
Aha.
Bardzo ciężko, gdyż robię nadal te treningi kulturystyczne, trzymam dietę. To się właśnie wyniosłem z tych naszych zawodów, nie? Wcześniej ważyłem ponad sto czterdzieści kilo. E, nabawiłem się małej kontuzji w dwa tysiące trzynastym roku. No i ja mówię, dobra, już nie będę mógł robić takich treningów intensywnych, trochę zredukuję wagę. Pojechaliśmy do Słodkiego.
Spodobało mi się to.
Aha.
Radek mnie w styczniu namówił, mówi, kurczę, fajnie wyglądasz, idziemy na debiuty. Podkręciliśmy śrubę trochę, no i tak się stało, że stanęliśmy na scenie, nie? W marcu drugi start miałem w Mistrzostwach Polski. Na debiutach się minąłem z, z, z półfinałem, nie? Siódme miejsce. Na Mistrzostwa Polski podobna sytuacja. No i potem we wrześniu, we wrześniu trochę inaczej trening już trenowałem. No we wrześniu na Strzegomiu wychodziłem ważąc sto dwadzieścia kilo na scenę i tam miałem ósme miejsce na szesnastu w Open. Zresztą było widać na zdjęciach, bo tam różne wagi, różne wagi były, nie?
Różne, różne wagi, różne wzrosty były, no.
No i to była sobie taka moja przygoda z kulturystyką, ten dwa tysiące czternasty rok.
Trzecia, ostatnia seria. W planach jest zrobić dwadzieścia powtórzeń na płaskiej i potem dwadzieścia powtórzeń na skosie. Będzie sto kilogramów, więc jak tak zwany off-season nie będzie źle chyba.
No nie będzie źle.
Ja powiem Ci, że też w niektórych ćwiczeniach miałem taką nawet dobrą siłę, że też było się czym pochwalić, ale w takich ćwiczeniach złożonych, jak przysiady, martwociągi, to mi to kurde nie szło.
Aha. Bo podejrzewam, też częstotliwość robi swoją.
Ale na przykład tak, bicepsy, ja pięćdziesięciokilogramowymi hantlami potrafiłem zrobić i to tak przy miarę w ten sposób.
No. Tak w tym, takim odchwytem?
W miarę w dobrym.
Dużo, no. Są łapy, widać po łapach, nie?
Na barki, na hantle, siedemdziesiątki chyba brałem, to też by było nieźle.
Konkretne.
Na klatę to ładnie mi szło, ale już na plecy to była lipa, a na nogi to już w ogóle była lipa. Jak trenować, to tylko z silniejszymi.
dwadzieścia czy ile?
A, zrób trzydzieści.
A to lecimy.
<laughs> Ja zrobiłem piętnaście.
Teraz czuć.
Dobra, mów prawdę. Ile taki koń musi jeść i co? Po kolei. Spowiadaj się.
Wcale tak to nie wygląda strasznie. Nienawidzę jeść. Jak kręciłem po dwie godziny cardio, też się zmuszałem do żarcia.
Okej.
E, zajebistym rozwiązaniem jest tłuszczówka. Nie trzeba dużo tego jeść. Są posiłki na tyle syte, że tak naprawdę jesz wtedy, kiedy jesteś głodny.
Mhm. Klata zrobiona. Dyskoteka jak znalazł.
Jeszcze łapy do dyskoteki.
Pora na łapy. Eee, bardzo fajnie się tu ćwiczy, jeżeli jesteście tutaj z okolic. Naprawdę fajna siłownia. Nie mówię tego, bo zawsze to mówię. Jestem pokontuzjowany, ponadciągany i tak dalej i tak dalej. Zrobiłem tutaj wszystko bez bólu, a to jest moim zdaniem oznaka dobrych, profesjonalnych maszyn i sprzętu. Jeżeli osoba, która ma jakieś kontuzje drobne bądź yy, poważniejsze, jest w stanie zrobić na danym sprzęcie trening bez bólu, bo jednak jak jest wszystko źle spasowane, to nie jest naturalna trajektoria ruchu, więc zrobiłem trening bez bólu, jestem mega zadowolony. To co, co byś chciał pokazać? Tak za trzy ćwiczenia jakieś, żebyśmy takie pokazali, takie podstawowe, takie twoje ulubione, takie.
Po, pokażę Wam Wyciskanie belki, jaką ja trenuję.
Okej.
Z racji tego, że muszę wykorzystać siłownię do tego. Nie mam czasu, nie mam kiedy zejść na dół i robić kompleksowo cały trening e, strongman. Mam tutaj u siebie belkę, mam walizki, mam aksla. Pokażę Wam, jak trenuję e, treningowo belkę na ławce, bo normalnie to jest góra-dół, nie? Także chodźcie.
Ile waży ta belka?
osiemdziesiąt osiem kilo sama. Zresztą mam nadzieję, że sobie zobaczysz. Pewno nie będziesz miał drugiej takiej okazji. Taką belkę
Nie będę próbował jednak. A, szkoda byłoby nie spróbować, jak już tu jestem, może nigdy tego...
jest naprawdę lekkie. Wciągnij ją sobie. Łokcie wąsko, musisz tak do, do tricepsa. Gryf waży dwadzieścia kilo. To jest aksel gryf. Robimy, a robią wszystko na tym. I martwe ciągi. E, teraz będę miał przysiady. Uczę się przysiadów.
Chodzi o, chodzi o średnicę, tak? Że jest dużo...
Tak, dokładnie, nie? Mało kto potrafi sobie podnieść w takim gryfie e, sztangę. Mamy założone ile? sto? sto trzydzieści kilo. I dół.
Ja tylko do, do, dodam, że zobaczcie, nie jest to sport dla wszystkich niestety, bo zobaczcie to. Ja mam taką, nie wiem, chyba normalną dłoń. Może dużą, nie wiem. Ale jak ktoś ma mniejszą dłoń od mojej, no to niestety nic tu już z tym nie zrobię.
No dokładnie.
Więc albo się z tym rodzisz, albo nie. Potrenowane, pogadane. Mam nadzieję, że kilku ciekawych rzeczy się dowiedzieliście i zobaczyliście. Mam nadzieję, że osoba Marcina przypadnie Wam do gustu. Oczywiście czekamy na Wasze lajki, komentarze, subskrypcje. Co, Marcin, mogę powiedzieć? Była to wielka przyjemność spotkać Cię po tym, po tych wszystkich latach, zrobić z Tobą trening.
Tak, dokładnie.
Super forma, super siłownia, super atmosfera.
Dzięki wielkie. Zapraszam częściej. Daleko nie masz.
Czemu nie? Czemu nie? Nigdy nie wiadomo, może się kiedyś przespecjalizuję. Ale tak czy inaczej, dziękujemy za oglądanie. Czekamy na Wasze komentarze, lajki, subskrypcje, dzwoneczki i tak dalej, i tak dalej. Pozdrawiamy, Krzysiek i Marcin z S F D.
Pozdrawiamy. Marcin, hej, cześć.